Wpierw powąchać. Cześć, jeziorko moje. To ja, twój marnotrawny. Długo na to czekałem. Na to parę minut, na te parę minut. Po prostu długo. A pogoda jest akuratna, bo to jest moja sprawa. Mój żywioł, taki wiaterek, w sam raz. No. Wiocha jest absorbująca, ale starych kątów się nie zapomina. Moje ty piękne. Patrzę, że jeszcze troszeczkę, a wyjdą ci na łeb. Kiedyś miasto nobilitowało. Teraz się przyglądam. Za PRL-u to przyjeżdżali do ciebie, bo chcieli mieć zakładowe i 8 godzin pracy. I reszta ich figa obchodziła. Teraz chcą mieć z ciebie jak najwięcej pieniędzy i jak najmniej robić. I także moje miasto i moje jezioro się przyglądam, bo też nic zrobić nie mogę w tej kwestii. Popyskować, o, popyskować. Ale do popłuczyn popegerowskich nic nie dociera. Do nich dociera tylko strach. Największym pracodawcą w regionie jest budżetówka. Czy to jest starostwo, czy urząd miasta, czy szpital, czy szkoła. A cokolwiek, ktokolwiek tu się buntuje, albo ktokolwiek widzi coś dalej, coś powie dla nich. Chodźcie, zrobimy, pokażemy, że jesteśmy innego zdania. Odwrócą się, będą udawać, że nie widzą, bo oni chcą mieć tego spokoju. Jak ich starzy i dziadkowie spierdalali z PGR-u, spierdalali z kołchozów, spierdalali, bo był siódmym i ósmym w spadku pod schedę. Dzisiaj wielcy miastowi, bo się urodził w mieście. No kurwa, tak jak Jezus powiedział. Mało tego, żebyś miał do mnie panie, panie, bo to jest za mało, żebyś do mnie wszedł. Musisz być z miasta, nie urodzonym w mieście. Musisz świadczyć, że jesteś z miasta. Buty w domu, w przedpokoju o niczym nie świadczą. I znakomita większość o niczym nie świadczy. To, że oni tu mieszkają, to jest kwestia tylko przypadku albo lenistwa, albo na bilet dalej nie mieli, żeby uciekać. Nic nie robią dla miasta. Im się wydaje, że jak mieszkają, płacą czynsze, że już są w porządku ze wszystkimi. Nieprawda, nie są. Był taki film, to prawda bajka, ale jakoś tam Królestwo Niebieskie, nie niebieskie. I tam bohater nożem z rykiem rzeźbił. Ten, kto nie ulepsza świata, jest niczym. I wy jesteście niczym. Nawet ten gnój, co zostanie po was na cmentarzu, to też jest nic. I pora, żebyście sobie z tego zdali sprawę.
Bo macie piękną miejscówkę na ziemi. Piękne miasto. Świadectwem tego, że jesteście z PGR-u, to po pierwsze takie sprawy było grodzić się, dostać mieszkanie i się grodzić. Działka grodzić. Posesja grodzić. Dom grodzić. To z was wychodzi gen Pegerusa. Tego, który spierdolił z PGR-u. Grodzić. Betonować i grodzić. Była ścieżka, chodzili nieliczni. Nie, trzeba było wybetonować, grodzić. 40 lat chodził Mojżesz po pustyni, żeby wyzdychali niewolnicy z Egiptu. Się okazało do dzisiaj, że to jest za mało. 40 lat tak zwanej PRL-u BIS 2.0 też jest za mało. Po prostu za mało. Ahoj z wami, Pegerusy.